Kochani, witajcie w kolejnym dniu. Zobaczcie, jaki jest piękny możemy zwiedzić sobie Budapeszt, jak polecimy tym balonem, ale my nie lecimy, bo na pewno tam będzie wiatr. Wiatr wszystko na maksa.
No. Chociaż pogodę i tak mamy piękną, co? A my idziemy na jakiś zamek Wajnachun. I tam jest tak ładnie, klimatycznie. Widzieliśmy już co? Lodowisko takie, nie?
A, no tak, widzieliśmy, no. W ogóle jest tutaj lodowisko, ale jest ciepło. I w ogóle tam jeździli ludzie, a tam w ogóle nie było zamknięte i było lodowisko normalnie, więc nie wiem.
No.
Jak to możliwe?
Pytanie, kim jest ten człowiek?
Co podjadasz?
Czy jest ten posąg, że
Haribo.
Śmiej żelki!
ludzie sobie robią z nim zdjęcia?
Haribo.
Śmiej żelki!
Wszyscy się gapią na moją lalkę i się zaskakują.
Że to nie dziecko, nie?
No. A patrzcie, zrobiłam jej tron.
<laughs>
Kochani, jestem na placu zabaw. I się kurzam właśnie na huśtawce. Coś się...
Pod naszym hoteliksem.
No.
Taką pogodę mamy, słuchajcie, wiosna normalnie.
No jest bardzo ciepło. Jest bardzo fajnie, jest bardzo ciepło. A w Polsce pewno też jest ciepło.
Ale nie tak jak tu.
No.
Bo patrzyliśmy. W Polsce jest chyba 7 stopni, a tutaj jest 13.
My mamy lepiej. No. Jest super, jest bardzo fajnie, bo jest ciepło. Jestem w samej bluzce, nie mam kurtki. Jest piękne słoneczko, grzeje na mnie. Jest nawet księżyc.
A jest dzień. Rozumiecie to? Jest dzień, a już księżyc widać. Kochani, idziemy na rejs!
Po Dunaju będziemy zwiedzać piękne zabytki nocą.
Nocą. Nocą. Ja mam 10 funtów.
Forintu.
No to forintów.
Znalezione. <laughs> Nie kradzione. Wypływacie?
Tak.
Gdzie?
W rejs po Budapeszcie!
Hej.
Tak.
Ruszamy, co? Nadzia taki soczek popija.
Który smakuje jak Fanta niegazowana.
<laughs> Ale widoczek.
Ale jest dobry. Halo. Warto, że jest dobry.
<laughs> Teraz.
Nawet pomarańczka w środku.
<laughs> Jaka poważna.
Nie widzę.
Nadziu! Co?
Nie widzę.
Tam, patrz. Żuliki. Zobaczcie naszego żulika śpiącego. Nadzia!
Hejka.
<laughs>
Ja idę spać.
Halo!
Hello.
Daj jej spać.
<laughs>
Spać miałaś, będę.
Ej, żulik!
Żulik do spania!
Ubierz słuchawki, żulik!
O, tu samochód stoi.
Uhu!
Gdzie?
Weź nas wysadzi.
Ale pięknie. Parlament wygrywa.
Piękny kwiatka dostałam i jeszcze jakiś chyba kremek.
Upominek jako jedyna na statku.
Tak.
A to farciara. Biała róża.
Bo
Widzowie, patrzymy, co tam będzie.
Pokaż, co to?
Wow, tu są jakieś kulki do jedzenia.
Ty, ono coś do jedzenia dostało! Ale na pół!
Nie.
Ej, no nie bądź taka.
Są czekoladki.
Daj na pół, połówkę ugryź.
Nie.
No Nadzie, nie bądź taka.
No daj, to spróbuj.
Co to?
Cały krem zżarłaś. Pistacjowe?
Mhm.
Teraz ja?
Ej, dwie dostałaś?
Teraz ja?
Nie.
No ej, no daj chociaż kęsa chociaż.
Daj kesa spróbować.
Cały mogę?
No, bo mi palce zeżresz.
I co?
Takie średnie.
No jeszcze białe. Mama, chcesz spróbować?
Nie, nie, dziękuję.
A weź tak przekryć na linii może, co?
To już całe jem. Mogę zjeść całe?
To taksi, ale kiedyś, no bo nie wiadomo, czy
No jest.
No taksi, no nie, no ja tutaj patrzyłem, no ale żeby było taksi, to nie mogłem tutaj stanąć,
wtedy wolne.
Tamto było z gorzką czekoladą, a to jest z białą.
ale już zawracałem po prostu, bo już mówię, a w dupie to mam.
A ten krem co to jest? Wygląda jak pistacja trochę, ale...
Trzymaj.
Dobra, jak oceniasz?
Ale dobrze, że się udało się pierwsze, bo tak stanąłem, bo
10 na 10.
Cieszysz się, że dostałeś?
mówię.
Trzymaj.
No zjedz.
Weź trochę do przodu, bo tu
Cieszysz się, że dostałeś?
To co?
państwo wyjadą.
Polecasz?
Aha.
Jeszcze różyczka.
Hejka, jesteśmy na placu zabaw.
I w drodze do...
Do Zakopanego!
To nie koniec przygody. Zostańcie z nami.
Tak. I znowu będzie Lilka na odcinku możliwe. Już jesteśmy na miejscu, tylko nie jesteśmy w hotelu, tylko jesteśmy na razie na jakiejś zupce, jedzonku, bo jesteśmy bardzo głodni. Bo albo 4 godziny jechaliśmy. Jesteśmy bardzo głodni i w ogóle my dopiero zamówiliśmy i już mamy zupę.
To próbuj.
Ja mam kwaśnicę i tata też ma kwaśnicę, a wy? Co macie?
A my mamy pierogi ruskie.
A. Próba testu. Ale dobra. Spróbuj sobie. No i witajcie w nowym dniu. Jest kolejny dzień. Jestem od rana, wstałam dopiero i mam słownik w mojej buzi zepsuty, bo ja nie umiem gadać dzisiaj coś. Dzisiaj wstałam i mówię, mama, ale ładna ta sukienka. W ogóle...
O co chodzi?
No. A w ogóle robię jajecznicę od rana, dlatego że za niedługo jedziemy, ubieram się, jedziemy do gór i... Bo nie, bo jesteśmy w Zakopanem, przypominam.
Idziemy zwiedzać.
I kroimy pieczarki.
Hej, wafelki! Gdzie jesteśmy?
Hejka, jesteśmy w górach.
W drodze na Morskie Oko.
No aż czapka leciała.
O, matko, co tu się stało?
Mama, otwórz, bo ty szefowa tutaj jesteś od otwierania.
<laughs> Dobra. Stop.
Ojeju.
Lila, coś ci spada.
Hej, spadła ci!
O matko.
A co to jest?
Podnieś, 2 minuty nie leżało. No, testujcie.
Dobra, testy.
I co?
Chodź na.
A dobra, czy nie?
Aha.
<laughs> To no.
Nawet
No idźcie, działchy!
Kochani, idziemy teraz na morskie oko.
Nie no, przy sklepie powinien być, ale...
Patrzcie na górę. Są piękne. My chcemy tam wejść. Z Lilką.
No.
Takie coś to jeszcze...
Ale mamy biało. Leć! Kiuik! Kiuik! Halo! Chodź, Nadula.
Doszliśmy.
Jestem z was mega dumna.
My jeszcze biegłyśmy.
Widziałam.
Na tych górach się zjeżdża.
Trzeba pójść na
A szymki znikły.
Jedziemy konikami.
Co to za lamusy jadą? <laughs> Biegnę za wami!
Kochani, teraz jem sobie, bo wczoraj jadłam kwaśnicę, a teraz jem sobie żurek.
Żurek.
I jesteśmy już po drodze z Morskiego Oka. Zobaczcie, Nadzia taka padnięta, zmarznięta, ale szczęśliwa.
Jak żureczek?
Dobry.
Co lepsze, kwaśnica czy żurek?
Nie wiem, szczerze.
Tutaj masz jajeczko, kiełbaskę.
No, ale tam też było mięsko.
Ale pyszna, oceniasz?
Mhm. Tak, 8 na 8 i chyba kwaśnicę też 8 na 8.